Na świętego Jana, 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 Jana. Od samego rana, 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 rana. Porzucona igła leży w stogu siana. Leży porzucona. Nie wie, co się dzieje. Boi się, że w stogu leżąc zardzewieje. Bo w stogu jest ciemno, wilgotno i duszno. W tych warunkach leżeć nie jest rzeczą słuszną. Nie jest rzeczą słuszną, zdrową ani miłą. W tych warunkach życie igły sens straciło, bo jej przeznaczeniem jest spokojne szycie, a nie w stęchłym sianie beznadziejne gnicie. Wolałaby nawet cerować skarpety, ale w stogu siana utkwiła niestety. Nie wie, co się dzieje. Nie ma w uchu nici. A nad stogiem siana słonko ostro świci. Słonko ostro świci. Coraz mocniej grzeje. Ale biedna igła już traci nadzieję, bo nikt jej nie szuka. Ni wielbłąd, ni człowiek. Gdzie jest biedna igła, już nikt się nie dowie. Może tylko promyk słonka niedościgły znajdzie w stogu siana uszko biednej igły.